Witam wszystkich na kanale Inwestowanie Indywidualne. Zapraszam na odcinek z serii krótkich analiz sytuacji na wykresie. I dzisiaj spółka ASBIS. Nie spoglądaliśmy jakoś ostatnio na spółkę. No a tutaj całkiem sporo w ostatnim czasie się wydarzyło. Pamiętam doskonale, jak rysowaliśmy te linie wyznaczające poziom mniej więcej okrągły trzydziestu złotych jako taki sufit dla spółki w przypadku ewentualnego rajdu wzrostowego. No i tak też się stało. Zarówno rajd wzrostowy zrealizowany został, jak i trzydzieści złotych zostało nie tyle dotknięte, co nawet na początku nieznacznie pokonane, gdzieś tam trzydzieści złotych i kilkanaście, kilkadziesiąt groszy zostało dwukrotnie osiągnięte. Podwójny, no prawie że nawet potrójny szczyt, że tak to nazwę, nam się tutaj utworzył. No i wtedy obserwowana była korekta gdzieś w okolice tej niebieskiej linii wsparcia, która nam tutaj z jakichś poprzednich starych analiz jeszcze została. No ale potem szybkie, dynamiczne odbicie po tym podwójnym teście mniej więcej dwudziestu sześciu pięćdziesięciu, dwudziestu siedmiu w te okolice sprzyjały utworzeniu się tego ruchu prowzrostowego. No i jak najbardziej ten ruch szybki, dynamiczny, trzydzieści złotych wyraźnie pokonane. Co prawda były trudności z pokonaniem tego poziomu. Proszę spojrzeć tutaj, osiemnasty, dziewiętnasty i dwudziesty lipiec. No, mieliśmy dojście ponownie gdzieś do tej niebieskiej cienkiej linii. Dwusesyjna tak właściwie korekta, no ale to taka korekta w locie nieznaczna, bo kolejne sesje już przyniosły wybicie bez większych problemów na zwiększonym wolumenie. Też proszę zwrócić na to uwagę, te kilka sesji zdecydowanie zwiększony wolumen, chociażby względem tych dwóch sesji z tą taką korektą w locie, tak to sobie nazwijmy. No i teraz jak tą niebieską linię mieliśmy narysowaną w okolicy powiedzmy trzydziestu złotych z groszami, tak teraz taką samą moglibyśmy sobie narysować gdzieś tutaj trzydzieści dwa trzydzieści. Może nawet zrobimy to teraz, no powiedzmy, że jest, że jest równo i że jest poziomo. trzydzieści dwa trzydzieści na ten moment sufit nie do przejścia. Dwukrotne takie porządne przetestowanie tego poziomu, gdzieś tam jeszcze świeczki towarzyszące tym dwóm głównym zielonym świecom również w okolicach, no ale jednak one już bez większych sił. No i od dziewiątego sierpnia to ostatnia taka sesja dająca nadzieję na ewentualną kontynuację ruchu wzrostowego, na test wyższych poziomów, potem korekta. No i ta korekta trwa do dziś, myślę, możemy to powiedzieć.
Aczkolwiek jesteśmy w ciekawym momencie, ponieważ jesteśmy tak właściwie na zbliżonym poziomie, co podczas pierwszej fali tej korekty. Mieliśmy korektę mniej więcej dwadzieścia osiem pięćdziesiąt, potem nie, nieznaczne odbicie, no i teraz ponownie dwadzieścia osiem pięćdziesiąt. Powiem szczerze, że to, co teraz tutaj myszką pokazuję, to co tutaj obserwujemy, jest dość zbliżone na ten moment do tego, co było obserwowane tutaj. Jest to co prawda w większej skali, troszkę bardziej rozłożone w czasie, ale charakter bardzo podobny. Proszę zwrócić uwagę na wzrost po pierwszym dołku. On był dwusesyjny, dość szybki, dynamiczny. Tutaj mieliśmy taką samą sytuację, natomiast ten, to zejście drugi raz do tego samego poziomu już odbywało się no, łagodniej. Kilka sesji to zajęło i teraz również tak to wygląda. Tak jak powiedziałem, no jest to troszeczkę dłużej to trwa, ta skala czasowa jest inna, ale sam charakter tego ruchu jest bardzo, bardzo moim zdaniem podobny. Więc jesteśmy w bardzo ciekawym momencie, który teoretycznie może sprzyjać odbiciu. Myślę, że nawet możemy sobie w tych okolicach narysować nową linię pokazującą poziom czy to oporu, czy to wsparcia, zależy z której strony będziemy patrzeć. Na ten moment jest to poziom, poziom wsparcia i myślę, że jest to poziom silny. Biorąc pod uwagę charakter tej linii, jak ona dobrze wpasowała się tutaj w ten ruch mniej więcej od końca marca do końca czerwca. Wtedy w tych okolicach zazwyczaj odnotowywane były dołki tych wszystkich świec. Biorąc pod uwagę tą sesję z dwudziestego piątego sierpnia i to dynamiczne wyciągnięcie tego, ten dolny długi cień, to dynamiczne wyciągnięcie pod, ponad tą linię. Również takie wyciągnięcie tylko troszeczkę innej skali miało miejsce piętnastego września, tutaj nieznaczne wyłamanie. Tak jak już wspomniałem, ten poziom wsparcia wydaje się bardzo silny na ten moment i niewykluczone jest od niego odbicie. Odbicie, które szczerze powiem, którego ja się spodziewam na ten moment. Jeżeli powiedzmy kolejne dwie, trzy sesje nie przyniosą mocnego wyłamania tej, tej linii wsparcia, na przykład gdzieś do okolic dwudziestu siedmiu pięćdziesięciu, no to już takie poziomy troszkę powiedzmy niebezpieczne by się, by się stały. Natomiast na ten moment, jeżeli nawet nieznaczne wyłamanie miałoby miejsce, bądź ruch jakiś płaski przy tej linii, ja uważam, że odbicie jest tutaj na walorach spółki ASBIS jak najbardziej możliwe. I pytanie, czy charakter tego odbicia będzie niewielki, na przykład test gdzieś tych okolic ponownie trzydzieści złotych z groszami, czy może będzie to coś zbliżonego do tego dynamicznego ruchu wzrostowego wtedy z połowy lipca i na przykład nie tyle ponownie zbliżymy się w stronę trzydziestu dwóch złotych, co uda się, uda się ten poziom pokonać. Ciekawie to wygląda, więc no, warto spółkę w naj-, podczas najbliższych sesji obserwować i tak jak wspomniałem, moim zdaniem duża szansa na odbicie tutaj występuje i ja osobiście takiego odbicia podczas najbliższych sesji się spodziewam. O skali w pierwszy pułap mniej więcej okrągły poziom trzydziestu złotych, kolejny to już zdecydowanie wyższe rejony trzydziestu dwóch, trzydziestu trzech złotych. Taka jest moja opinia na ten temat. Bardzo dziękuję za uwagę, zachęcam do oglądania innych materiałów, oczywiście też do udostępniania, komentowania i też do pisania w komentarzach swoich spółek do analizy i oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału. Do usłyszenia, cześć!